Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Avulek, moi drodzy, a my dzisiaj jeszcze sobie zakręcimy y, dziesięć razy po dziesięć, czyli sto jeszcze mapek nam zostało do zrobienia. Tak jak obiecałem w poprzednim materiale, dokończymy to. No i kochani, tak, ja to robię od razu bez przerwy żadnej, nagrywam ten następny odcinek, dlatego nie wiem, czy tam się dobrze przyjął ten poprzedni, ale mam nadzieję, że tak, wierzę w was, moi drodzy, i dlatego ruszamy z następnym odcinkiem. Dzisiaj wam pokażę tutaj ostatnie sto mapek, ten, co nam z nich wypadnie. Kupimy sobie postacie pięciogwiazdkowe, również czarne kryształy, moi drodzy, i zobaczymy, czy nam wypadną jakieś pięciogwiazdkowe postacie, a może kto wie, może coś specjalnego poleci. Kochani, trzymajcie kciuki, jeszcze cztery razy. I zakręcimy tym super ekstra specjalnym kołem fortuny, o którym mówiłem w tamtym odcinku. Czekajcie, raz, dwa, żeby się nie pomylić. Trzy, bo te mapki są akurat bardzo drogie, kochani, dlatego nie chciałbym przez przypadek dziesięć za dużo wykorzystać, bo naprawdę ciężko jest je zdobyć, zwłaszcza pięćset. pięćset jest naprawdę masakrycznie ciężko zdobyć, moi drodzy. Dobra, kochani, mamy wszystko, mamy wsio i cały event się wtedy od nowa robi, można znów pięćset razy kręcić, no ale niestety nie jesteśmy szejkami arabskimi, nie stać nas. Kochani, możemy zakręcić osiem razy, nie, trzynaście razy możemy zakręcić. Zajebiście. Kochani, chuchamy, chuchamy, zobaczymy, co nam się ładnego trafi. pięć browarków. Dobra. Kochani, proszę, proszę. Nie, fuck, to jest główienko troszkę. To już nawet te głupie złote postacie by mogły się trafić. O, dobra, to jest zajebiste, to jest bardzo dobre. Moi drodzy, w innym odcinku wam wytłumaczę, czym się różnią. Super, dziesięć mapek. Czym się różnią te zwykłe złote. Mm. Czym się różnią te odłamki bohatera od tych odłamków bohatera. Ale to w, kiedy w innym odcinku, jak będziemy mieć więcej czasu. Dzisiaj próbuję się wyrobić w czasie, żeby wam tutaj nagrać coś fajnego, moi drodzy. Dobra, jeszcze sześć razy możemy zakręcić. Jakby się trafiło pół miliona tych monetek, moi drodzy, to by był po prostu kosmos. <gasps> O, pięćdziesiąt tysięcy, moi drodzy, to jest niewyobrażalnie dużo, kochani. To jest po prostu lolsy bolsy. Dobra, jeszcze trzy razy. Trzy razy, kochani, jeszcze trzy razy. Dobra, już dziesięć browarków mamy. Jest też taki event na browarki, więc moi drodzy, spokojnie.
Wszystko nam się przyda. Jestem oszczędny człowiek. Pokażę wam wszyściutko. Mm, super, dwadzieścia browarków. No ale my chcemy postacie. My chcemy postacie albo żetonki. Super, dwadzieścia pięć do postaci. Zajebiozo, gazozo, moi drodzy. No i dobra. Teraz tak. Nie wykorzystujemy już więcej mapek, moi drodzy, przepraszam. Ruletki też już wam pokazałem wszyściutkie, jakie można zrobić. W ogóle zobaczcie tutaj ceny. Zobaczcie, sto mapek, sto mapek za sto dolców. To jest kosmos, moi drodzy. Ceny w tej grze to jest kosmos, naprawdę. O, super, mamy Sakurę. To jest ogólnie chyba jedna z najlepszych bohaterek, jeśli chodzi o, o frakcję niebieską. Czekajcie, żeby nie, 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 nie tracić czasu, to od razu, od razu od... Nie, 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 jeszcze nie. Przepraszam, pomyliłem się. Teraz tak, tutaj wchodzimy w wymień. Mamy dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy, ja tego hajsu. Teraz tak, tutaj szybko sobie kupujemy złote postacie, moi drodzy. Piszcie w komentarzach, co tam u was słychać, oczywiście. Lubię czytać wasze komentarzyki, moi drodzy. Drodzy widzowie, kochani. Dobra, kupujemy, kupujemy. Szybko pójdzie, bo i tak jest limit tylko trzydzieści. Moi drodzy, trzeba mieć pięćdziesiąt tych, pięćdziesiąt fragmentów tych złotych, żeby mieć jedną złotą postać. Jak widzicie, kupuję po pięć fragmentów, czyli proste, logiczne przeliczenie. trzydzieści razy pięć to mamy sto pięćdziesiąt, czyli mogę trzy złote pięciogwiazdkowe postacie zdobyć z tego eventu. Plus kupimy jeszcze czarne kryształy, kochani. Czarny kryształ daje nam dużo większą szansę też na zdobycie pięciogwiazdkowej postaci. I to nam pokaże, czy jesteśmy godni zdobycia czegoś naprawdę bardzo fajnego. Moi drodzy, i teraz tak. Na koniec zostawimy czarne kryształy. Na razie otworzymy, otworzymy złote postacie. Możemy ich otworzyć aż sześć. Zobaczmy, co nam ciekawego się trafiło. O, super. Moi drodzy, pokażę wam, jak można zdobyć, jak zrobić dziewięciogwiazdkową postać. O, o Boże! O Boże, nie wierzę w to, co się dzieje na tym świecie.
Ale ja jak to jest niemożliwe. Ja pierdzielę, aż muszę ochłonąć, czekajcie. O, w dupcie, to jest niemożliwe, co się w tym momencie wydarzyło, kochani. Pamiętacie, jak dwa odcinki temu ja to Aprodi robiłem? To jest jedna z najbardziej, z najrzadszych postaci, które wypadają. Ona mi wypadła. O M G S. O M G S. Zobaczcie, moi drodzy, bo tutaj jest tak, tak jest tutaj Sakura. Ja już mam jedno, jeszcze jedna jest w depozycie, czyli mogę ją zrobić. Taką sakurkę. No i zobaczcie, tu jest ogólnie tak chronologicznie od najsłabszej postaci, od szeryfa, do najlepszej, do Sakury, nie? Ja mam Sakurę, ja mam to Gianę, kochani. Tu zobaczcie, <laughs> mamy to Aprodi, co jest wręcz normalnie kosmicznym osiągnięciem, co ja teraz tu zrobiłem. Dobra, jeszcze czarne kryształki, kochani. I teraz tak, e, czekajcie, niebie, zielone. Idziemy w niebieską frakcję, otworzymy za dziesięć. Dobra, ładnie, dwie złote postacie. Tak, tak, dwie złote postacie. Jeszcze raz za dziesięć. Prosimy o złote postacie. Kurczę, troszkę lipka, wam powiem, że jedna postać nam tylko wypadła. I jeszcze, kochani, kochani, moi drodzy, czekajcie, muszę się przyjrzeć, kogo jeszcze tu ogarnąć. Jeszcze niebieskich, bo nam ogólnie jest teraz dużo niebieskich postaci potrzebnych. Dobra, ciach, ciach, raz i ostatni raz. No, no to pięknie. O mój Boże, pięknie, moi drodzy, jest normalnie lepiej niż przypuszczam. Jeszcze mamy jedną złotą postać do zdobycia. Super, znów niebieska frakcja. E, dobra, kochani, i teraz tak. E, pokazałem wam czarne kryształy, pokazałem wam e, wsio. Potrzebujemy, potrzebujemy takiej laseczki. E, czekajcie, żeby ją mieć. Muszę tylko zobaczyć. Dobra. sto siedem. sto siedem. Robimy tutaj dziewięciogwiazdkową postać, kochani. Tak jest. Oh yeah, baby. Baby now. Dobra, ciach. Dziewięciogwiazdkowa. Super. Mamy to. Mamy to, moi drodzy. Mamy Vipera dziewięciogwiazdkowego. I teraz tak. Odbieramy sobie nagrody.
Pewniaczki, nagrody. I tu są jeszcze osiągnięcia, moi drodzy. Jeśli osiągniemy różne jakieś tam rzeczy w danej dziedzinie, to wtedy możemy odebrać sobie nagrodę. I tak, kochani, co ja tu miałem? Co myśmy tu mieli jeszcze ogarnąć? Mieliśmy sobie ogarnąć chyba... Chyba, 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 chyba... Czekajcie, zobaczymy, ile tu mamy. Dobra, tyle postaci mamy. Teraz tak. Tu jeszcze mamy z niebieskiej frakcji postać. Tak, tak. Super, jeszcze jedna ta nam wypadła. Ale żeby nie było, tego nam dosyć. Tu mamy coś takiego jak zmień bohatera, moi drodzy. I my możemy sobie zmienić różnych bohaterów za sto tych niebieskich e, kryształków, kochani. I ja teraz to zrobię. Frida. Nie no, cztery Fridy, nie chcę tyle Fridów. I teraz zobaczcie, mamy na dole tysiąc, ponad tysiąc już tego zrobionego i teraz mi tak yy, po światło tako jeszcze zielono podskakuje te sto, sto tych diamentów takich niebieskich. To znaczy, że może jest cień szansy, że wypadnie jakaś yy, legendarna pięciogwiazdkowa postać, tak jak tutaj mamy przy samym końcu to, yy, to i, i to nasza Prodi, dlatego trzymajcie kciuki, że coś ładnego wypadnie, moi drodzy. Kurczę, gówno. Gówno, kochani, gówno. Trochę gówienko wam powiem. O, super, Beatrice. No i dobra, moi drodzy, i teraz tak. Teraz wam pokażę, jak sobie ogarnąć ee, odłamek Sakury. Poprosimy odłamek Sakury. Poprosimy również, albo nie, dobra, na razie tak to ogarniemy. Sakura. Ciach, ciach, ciach. A nie, czekajcie, bo jedna Sakura jest zablokowana. Mm, ona jest zablokowana na arenie, kochani. I nie na tej. E, a pewnie na tej jest zablokowana, tak? Dokładnie tak. Mm, dobra, cofamy. I jeszcze tu pewnie na Lidze Światowej. Oczywiście jestem trochę za biedny, żeby być w Lidze Światowej, żeby w ogóle tu móc startować, no ale wiadomo. Polacek, cebul, cebulaczek próbuje wszystkiego. Dobra, tak.
Tak i tak poprosimy. Super. Super, mamy Sakurę, moi drodzy. Sakura, ostatnia postać sześciogwiazdkowa, mamy ją. Kochani, i teraz tak. Mm. Nas również interesuje coś takiego jak... Kurczę, nie mamy tych faczek. Dobra, czekajcie. Na razie, na razie na spokojnie, legitnie zrobimy coś takiego jak wszystkich szeryfów, wszystkich z niebieskiej frakcji sobie pozapraszamy. Dobra. Katelin poprosimy. Chociaż nie, Fridę, Fridę nie. Fridę nie chcemy. Fried i tak mamy od groma. Szeryfie, szeryfie, panie szeryfie. Pan chce tego. Czego wy tu jeszcze możecie chcieć? Kateliny i te inne. Dobra, mam jeszcze stówkę, czyli jedno Fridę zmieńmy, zobaczymy, może coś się trafi. Doktor Chase, zobaczymy, czy doktor Chase nam się do czegoś przyda. Nie za bardzo, kochani. No dobra, czyli ja tutaj na razie więcej chyba nic nie zrobię. Bo jeśli chodzi o ewolucję, jeśli chodzi o ewolucję, moi drodzy, to możemy jeszcze ją wyekspić sobie na setny poziom, naszą Sakurę. I czekajcie, ja zaraz zdejmę jeszcze niepotrzebne rzeczy. Zdejmiemy niepotrzebne rzeczy tutaj z pani Fridy, ponieważ Frida nas już teraz kompletnie nie obchodzi. Teraz będzie dla nas się liczyć pani Sakura. Ewolucja za pięćdziesiąt tego fioletowego główienka. Takiego. To jest takie specjalne główienko do ewolucji, moi drodzy. Dobra. No i tak, Frida miała na sto czterdziestym, nie, no tak, na sto czterdziestym chyba poziomie miała, nie, czy sto sześćdziesiąt, na sto sześćdziesiątym poziomie miała bodajże tam, nie wiem, czterdzieści tysięcy chyba ataku i T P, nie? Czyli zobaczymy, ile będzie miała Sakura na tym levelu. Dobra, ewolucja kolejna poszła. Super. I tak, jak widzicie, tutaj mamy ogólnie statystyki naszych postaci. Tu są perki różne, różne perki naszej Sakury. O, jaka ładna, kurde. Dobra, jeszcze jedna ewolucja. Evolution, moi drodzy. Lecimy, lecimy z tym koksem.
Ciach, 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 kochani. Zajebiaszcza Sakura nasza. Będzie wyekspiona na maksiora. Czekajcie, co tu mam? Atak, unik, bla, bla, bla. Cztery postacie, tak. Kurczę, coś niepotrzebnego to ja bym mógł tu dać. Chociaż tych Fridów mam chyba dwie. Tak? Mam dwie. W depozycie. Chyba ja mam dwie je. Jeśli się nie mylę. Tak, mam dwie Fridy. Fridy. Mm. No dobra, dobra. Ulepszymy sobie na siódmą gwiazdkę panią. Czekajcie, Sakurkę. Pani Sakura, a pani Frida. Yy, ulepszmy również kryształ. Dobra, H P. Yy, co tu? Krytyk. Krytyk to nas tam nie obchodzi za bardzo. No ale spoko. H P, H P, atak. O właśnie, nas atak ten interesuje bardziej. O atak to bym właśnie prosił. Dobra, wydamy troszkę hajsu, niestety. Coś za coś, kochani. Coś za coś, kochani. dwa i pół miliona, ja pierdzielę, jakie to jest drogie. Te diaksy są takie drogie. O, będzie w krytyki tutaj nasza Sakura szła. Auto zakładanie ekwipunku. Czekajcie, zamienimy to na to. O nie, ej. Ej, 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 wow. Ostro, siostro. No i tak, dwie Fridy. Ciebie i ciebie poprosimy. Tak. Ewolucja. Ja pierdzielę, jakie staty teraz są. To, to jest niemożliwe, moi drodzy, co tu się dzieje? O kurde, ale dzik. <laughs> Ale dzik. Dobra, kochani. To teraz tak. To by było chyba na tyle. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się, moi drodzy. Hejos.